Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Ardal News. W dzisiejszym odcinku pochylimy się nad tematyką gry Dying Light 2. Skupimy się na temat tego wszystkiego, co do tej pory na jej temat wiadomo. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy 4000 subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. To co? Jedziemy z tematem. Moi drodzy widzowie, pierwsze informacje na temat pojawienia się drugiej części gry, czyli Dying Light 2, pojawiły się w roku 2018 podczas targów E3. Wtedy to krótki zwiastun chylił rąbka tajemnicy, jednakże na poznanie większych szczegółów trzeba było jeszcze długo poczekać. Na chwilę obecną ostatecznie znamy już datę premiery, jest to 7 grudnia 2021 roku. W maju tego roku Techland pokazało 7-minutowy gameplay, który pokazuje trochę z historii, frakcji w grze, a także jak wygląda rozgrywka nocą. Długie demo, które macie przed swoimi oczami, zostało pokazane już w 2019 roku na targach E3, ale za zamkniętymi drzwiami. Demo pokazuje bardziej imersyjne wejście w świat Dying Light 2, ambitnie rozwinięty system parkour, walki oraz historię, która jest zależna od podejmowanych przez nas decyzji. Widzimy także nowe stare gadżety, takie jak linka z hakiem czy tyrolka. Zwiastun z roku 2018 pokazuje nam, że decyzje, które będziemy podejmować w grze, mogą mieć wpływ na całe części miasta. W innym filmie wideo możemy dostrzec skupienie się na rozgrywce bardziej w trybie stealth. Widać wyraźnie ulepszenia, takie jak Techland wprowadził od części pierwszej. Aiden, czyli nasz główny bohater, niepostrzeżenie przenika przez ciemny szpital, zachowując ciszę, a także poruszając się nisko, blisko ziemi, aby uniknąć wykrycia przez zarażonych. Oryginalny system dnia i nocy, który znamy z części pierwszej, będzie dalej w części drugiej. Zarażeni będą zalewać ulice nocą, zmuszając nas do podróżowania dachami. Dyrektor kreatywny Adrian Ciszewski, zapytany o to, jak działa system dzień-noc, powiedział: ludzie rządzą miastem za dnia, ale ulice są zalewane przez zarażonych nocą. Można rzec, że podłoga to lawa. Powinieneś trzymać się dachów. Kiedy skoczysz na poziom ziemi, to będzie bolesne, będziesz ścigany i spotkasz krzykaczy.
Krzykacze znani z części pierwszej mogą sprawić, że stracisz orientację, ale także przekazać wrogom twoją lokalizację. Jeżeli zaś będziemy podróżować za dnia, spotkamy wiele zarażonych, niejako uśpionych czy hibernujących we wnętrzach budynków, jak na przykład w filmie Jestem legendą. W trakcie nocy, kiedy zarażeni będą na ulicy, warto zapuścić do mrocznych stref ich gniazd, które teraz będą bardziej puste, gdyż czeka tam na nas tam ciekawa zdobycz. W tej części wracają także bardzo silne przemieńce, które będą nas ścigać i zmuszać do korzystania z przedmiotów oraz latarek UV. Mapa w Dying Light 2 będzie 4 razy większa niż w części pierwszej. Miasto jest bardzo różnorodne. Z jednej strony nasze wybory będą miały mocny wpływ na jego rozwój i kształt, z drugiej zaś mamy tutaj charakterystyczny podział na dzielnice i tereny zajmowane przez poszczególne frakcje. Dying Light 2 zdecydowanie mocno stawia na parkour. Poza typowym bieganiem, bieganiem po ścianach, skakaniem, ślizgami i wspinaczką, w grze będzie 2 razy więcej możliwości związanych z parkourem w stosunku do części pierwszej. W samym Techlandzie pozmieniają się także niektóre osoby, które odpowiadają za Dying Light 2. Nie ma na przykład Chrisa Avellone, który bardzo pomagał w kreacji świata.
Hey everyone, we've been quiet for some time since, like the rest of the world, we had some unforeseen hurdles to clear.
Doszło kilka osób, które pracowały na przykład przy Wiedźminie 3, na przykład Karolina Stachyra, która opracowywała całą linię questów związanych z Krwawym Baronem.
But the wait is over. Let's dive into the open world of Dying Light 2.
Szczegóły historii Dying Light 2 nie zostały jeszcze zbytnio ujawnione. Na razie wiemy, że dzieje się to 15 lat po zakończeniu części pierwszej, a naszym zadaniem jest odzyskać przedmiot, który może zmienić przyszłość ludzkości.
The last slice of Dying Light 2 showcased a mission from the main storyline. You saw how your decisions influenced the narrative and notably changed the environment.
Wiemy również, że fabuła to 20 godzin rozgrywki, jednakże cała gra posiada więcej niż 100 godzin kontentu.
This time, we want to give you a broader look at the game and a sneak peek at some of the things we'll be talking about in upcoming months.
W Dying Light 2 pojawiają się narracyjne wybory. Po pierwsze, miasto będzie zmieniać w wyglądzie w zależności od tego, z jakimi frakcjami wejdziemy w sojusz.
In Dying Light 2, you become Aiden Calder, an outsider trying to unravel a tangled mystery in his past.
Ciekawe jest także to, że nie zawsze wybór będzie na zasadzie dołącz do nas albo zgiń.
Its trail leads him to the city, probably the last bastion of mankind in the world.
Czasem te decyzje i wybory będą bardziej skomplikowane. Decyzje będą miały charakter trwały i nie będzie można ich od tak zmieniać, jednakże w niektórych sytuacjach Techland przewidział furtki, by przemyśleć swe decyzje i móc je naprawić.
At first, it may feel like this intense, brooding place will tear you apart. Then you meet the Night Runners, veteran survivors who help
W drugiej części zostanie także znacznie ubogacony system walki. Po pierwsze, będzie można modyfikować bronie, podobnie jak to było w części pierwszej. Sam crafting zostanie bardzo poszerzony, ale także zostanie dodane około 50 nowych kombosów, które można nakładać na broń, a także będzie można posiłkować się w walce otoczeniem.
And although it's not entirely clear you can trust them, you need allies in the dark.
Spotkamy się z handlarzami, podobnie jak w części pierwszej, którzy będą nam sprzedawać broń, schematy, mikstury, używki.
And these are the modern Dark Ages. It's been 15 years since the apocalypse and the world has changed.
Samo skradanie się będzie też miało o wiele większe znaczenie w tej części.
The old civilization has fallen, but a new one has been built on its ashes.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę.
People fight desperately for scarce resources.
Zachęcam Was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika dzwoneczkiem.
Rules are broken, and weakness is punished.
Zachęcajcie swoich znajomych do jego subowania, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami.
Three factions struggle for position in the city. Survivors pride themselves on being able to adapt to any circumstances and cobble together safe zones almost immediately.
Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!
Peacekeepers, loyal soldiers who want to impose their version of law and order and trample all in their path.